Michał, cały czas myślę o tym, jak odciągnąć mamę od tych myśli o Dorocie. Ona cały czas o nią dopytuje. Nie wiem, co mam zrobić. Może powinniśmy powiedzieć jej prawdę. Nie, to za duże obciążenie dla niej. Rozmawiałem z jej kardiologiem. To naprawdę może być dla niej zabójcza informacja. Wiesz, jak ona wszystko bierze do siebie, jak ona wszystko bardzo przeżywa. Oszczędźmy jej tego stresu. Michał, do świąt jeszcze trochę czasu. Może zabiorę ją na wieś, chociaż na 1, 2 dni. Co myślisz? Może to dobry pomysł, może tak ją odciągniemy, a do tego czasu coś już się wyjaśni. Na pewno łatwiej byłoby jej przyjąć wieści, że Dorota ma zagwarantowane leczenie, aniżeli miałaby wiedzieć, że nie wiadomo, co z nią się stanie. Dobra, pakuję ją, powiem jej, że mam jeszcze kilka rzeczy do załatwienia na farmie, no i wiesz, z tym moim sąsiadem, żeby nam przypilnował gospodarstwo. To wspaniały pomysł, jest w kuchni. Kochanie, co ty się tak znowu przemęczasz? Ach, nie chcę tutaj Dorocie zostawić bałaganu na same święta. Dobrze, ale już tak nie pędź. Musimy podjechać do nas, do domu, na wieś, na 1, maksymalnie 2 dni. Teraz? Jesteś pewien? Zostawimy tutaj Michała samego? Oczywiście, że tak, Michał sobie poradzi. Ja muszę porozmawiać o gospodarstwie z Krzysztofem. Proszę cię, pojedź ze mną, pomożesz mi, posprzątamy tam troszkę, może też przygotujemy jakieś żarełko na święta. Co ty na to? No dobrze, niech ci będzie, pójdę się spakować. Dobrze, ja jestem gotowa, możemy jechać. Tyle tobołów na 2 dni, kochanie. No wiesz, różnie to bywa, nigdy nie wiadomo, co nam się przyda. No dobrze, masz rację. A dodatkowo wywiozę jeszcze rzeczy, które na pewno mi się tutaj nie przydadzą. Tak więc tyle wyszło. Dobra, no to ruszamy. Zapytam się Michała, czy nas zawiezie. Michał, jesteśmy gotowi, zawieziesz nas? No jasne, nie ma problemu. Jedźmy. Och, jak dobrze być w domu. Tu jakby problemy nie istnieją. Tak, też jestem tego zdania. Chodź, zobaczymy, czy wszystko w porządku. Cześć, Maciek! O, witajcie, cześć! Tata wysłał mnie, żeby podlać kwiaty i sprawdzić, czy wszystko jest okej. Mam nadzieję, że się nie obraziliście, że przy okazji chciałem sobie zrobić u was obiad. Oczywiście, że nie. Czuj się jak u siebie, ale ja i tak chciałem porozmawiać z twoim tatą, więc podejdę do niego, jeśli jest. Tak, powinien być w domu. Dobra, kochani, to ja zaraz przyjdę. Jak się trzymacie? Co masz na myśli? No, wie pani, tą zbiórkę. Tak mi przykro. Pani córka jest bardzo silną kobietą i na pewno sobie ze wszystkim poradzi. Ale o czym ty mówisz? Z czym sobie poradzi? To to jest nieprawda? Ale co jest nieprawda? Przeczytałem w internecie, że pani Dorota wyleciała na leczenie do Stanów i poszukują darczyńców na zbiórkę. Jaką zbiórkę? Jakie leczenie do Stanów? Przecież pani córka ma raka. Czy to nieprawda? O mój Boże, o czym ty mówisz?
Jezus kochany, czy to jest prawda? Co się stało, kochanie? Jak to co się stało? Czy wy wszyscy robicie ze mnie idiotkę? Ale co ty się tak denerwujesz? Jak to co? Dowiedziałam się o zbiórce na leczenie Doroty. Jaki rak? Jakie Stany Zjednoczone? Czy wy robicie ze mnie idiotkę? O Boże, zapomniałem, że tutaj też dociera internet. Młody, wygadałeś się. Przepraszam, nie miałem pojęcia, że pani nie wie. Przecież tu chodzi o jej córkę. Chcieliśmy jej oszczędzić stresu po ostatnio przebytym zawale, no ale trudno, mleko się rozlało. Kochanie, chcieliśmy oszczędzić ci nerwów. Miałaś ich ostatnio bardzo dużo w ostatnim czasie, dlatego też od razu ci nie mówiliśmy. Czyli wszyscy wiedzą, tak? Cały świat wie, a ja nie wiem. Chcecie mi powiedzieć, że tylko ja jedyna nie wiedziałam o tym, że moja córka zmaga się z nieuleczalnym rakiem? Boże kochany, a ja mogłam być przy niej, mogłam ją wspierać. Dlaczego nikt mi o niczym nie powiedział? Przepraszam, nie miałem pojęcia. No już dobrze, dobrze, mogłeś nie wiedzieć. My popełniliśmy błąd, powinniśmy ją jakoś przygotować, ale chcieliśmy poczekać na lepsze wieści względem Doroty, żeby może łatwiej to przyjęła. Naprawdę bardzo mi przykro, nie wiedziałem, pójdę już. Kochanie, nie płacz, nie chce mi się z nikim gadać. Wracamy natychmiast, to była wymówka, tak? Chciałeś odsunąć mnie od tych wydarzeń, żebym się nie dowiedziała. I co, kiedy byście mi powiedzieli? Może jak już byłoby za późno? Nawet tak nie myśl. Dorota poleciała tam po to, żeby wyzdrowieć. Tam jest wskazane leczenie, konkretnie tego nowotworu. Uzbieramy pieniądze na zbiórkę i wszystko będzie dobrze. Czyli chcesz mi powiedzieć, że nawet nie ma w pełni uzbieranych środków, tak? Niestety, brakuje jeszcze mnóstwo pieniędzy. Nie, nie, nie. Ja sobie tego nigdy nie wybaczę, że ja o tym nie wiedziałam, że ja jej nie wspierałam w tych całych diagnozach. Nie. Jak oni mogli mi to zrobić? Przecież to jest moja córka. Zrobiłabym dla niej wszystko. A może by tak... Ile jest warte nasze gospodarstwo? Kochanie, proszę cię, daj mi święty spokój. Proszę cię, nie zostawiaj mnie w takiej sytuacji, bo będę się jeszcze dodatkowo o ciebie martwił. Wiesz, że nie możesz się denerwować. Ile tam brakuje na tej zbiórce? Nie wiem, musiałbym sprawdzić, ale pewnie około miliona. Ile jest warte nasze gospodarstwo? Czy ty chcesz sprzedać nasze gospodarstwo? A widzisz inne wyjście? Musimy ratować Dorotę. Zbiórka musi być zasilona odpowiednią kwotą, żeby to leczenie miało sens. Nie wiem, kochanie, nie myślmy pod wpływem emocji. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Zadzwonię do Michała, porozmawiam z nim o tym. Mamo, czemu jesteś taka zdenerwowana? Coś się stało?
O Boże, przyjadę do was, porozmawiamy. O, Michał już idzie. Mamo, tak mi przykro. Nie chciałem, żebyś dowiedziała się w ten sposób. Zrozum, chcieliśmy dla ciebie dobrze. Wiem, już teraz trochę ochłonęłam. Przepraszam, że tak na was naskoczyłam, ale po prostu tak mnie ten chłopak zaskoczył. Nagle zaczął mi współczuć, mówić o jakiejś zbiórce. Wiecie, jak ja się poczułam, jak ja kompletnie nic nie wiedziałam o własnej córce? Kochanie, to naprawdę dla twojego dobra. Dobra, nie ma co już teraz rzędzić o mnie i o moich emocjach. Musimy działać. Michał, ile tam brakuje na tej zbiórce? Ponad 900 tysięcy. Wpadł mi do głowy jeden pomysł, ale chciałam porozmawiać też o tym z tobą, bo to będzie wpływało na nasz byt mieszkaniowy. O czym pomyślałaś? Może wystawilibyśmy gospodarstwo na sprzedaż. Myślę, że spokojnie, razem z domem dostalibyśmy ponad milion. Może stać by nas było na jakąś malutką kawalerkę. Mamo, jaką kawalerkę? Przecież my pół góry mamy wolne i moglibyście zamieszkać z nami. Michał, jesteś tego pewien? To ogromna rewolucja w waszym i naszym życiu. Jeśli to miałoby wpłynąć na szybsze rozpoczęcie leczenia przez Dorotę, to jestem w stanie poświęcić naprawdę wszystko. Dobrze, w takim razie musielibyśmy zadzwonić do jakiegoś pośrednika, żeby przyjechał i to wycenił. Tak, to jest jedyna opcja. Musimy uratować życie Doroty. Przepraszam was na moment. Aneta, to coś pilnego, nie za bardzo mogę teraz rozmawiać. Dzisiaj? Może moglibyśmy to przełożyć na jutro. Ach, no dobrze, nie będę się już z sobą targował. Będę wieczorem. Do zobaczenia. Dobrze, słuchajcie, ja muszę wracać. Mam kilka spraw do załatwienia. Przyjadę do was jutro. Postaram się załatwić pośrednika, który przyjechał i wyceniłby od razu dom. Dobrze, to świetny pomysł. To może czas zabrać się za porządki w domu. Tak, też jestem tego zdania. Mamy tutaj całe życie. O, Kubuś, dobrze, że jesteś. Co tam, tato? Babcia z dziadkiem są na wsi. Będą ogarniać tam kilka spraw. Babcia wpadła na pomysł sprzedaży gospodarstwa. Co? Serio? Tak, babcia wpadła na ten pomysł, bo dowiedziała się o chorobie mamy. Krzysztof się wygadał. Ach, daj spokój. Nie tak to miało wyglądać. Bardzo się babcia zdenerwowała, ale na szczęście wzięła to na klatę później znacznie lepiej niż sobie wyobrażaliśmy. No i pomyślała o tym, że to będzie świetny pomysł, żeby uzbierać pozostałą kwotę zbiórki dla mamy. To bardzo szlachetne, ale gdzie oni mają zamiar zamieszkać? No jak to gdzie? U nas. Prawie cała góra jest wolna. Pokój Majki, drugi pokój, którego nie używamy. Pomieścimy się wszyscy, przecież mamy duży dom.
W sumie masz rację, a jeśli to miałoby wpłynąć na przyspieszenie leczenia mamy, to musimy zrobić wszystko, żeby się udało. Tak, też jestem tego zdania. Znajdź mi proszę numer do pośrednika nieruchomości. Chciałbym się z nim umówić na wycenę. Dobrze, zaraz ci podeślę. Poszukam w internecie. Babcia dowiedziała się o chorobie swojej córki. Niestety nie w taki sposób, w jaki miała się dowiedzieć, bo dowiedziała się od obcych ludzi. Wstrząsnęło nią to, ale mimo wszystko zachowała zimną krew, bardzo dobrze to zniosła i zrobi wszystko, żeby jak najszybciej uzbierać pieniądze na leczenie jej córki w Stanach Zjednoczonych. Miejmy nadzieję, że ta historia skończy się dobrze, bo bardzo się o nią boję.